Kanał napędzają Pirk Spark, agencja Marketplace, która pomoże Ci skutecznie rozpocząć sprzedaż na Allegro, oraz AlleSpark, innowacyjne narzędzie dla sprzedawców Allegro, które pozwala analizować rentowność ofert i kategorii.
Witaj, w dzisiejszym filmie przeanalizujemy, która z metod promocji daje lepsze efekty, Allegro Ads czy wyróżnienia. Przeanalizujemy trzy przypadki i wyciągniemy wnioski.
Czym są wyróżnienia i Allegro Ads i dlaczego warto o nich mówić? Na Allegro dostępnych jest wiele narzędzi promocyjnych, które pomagają zwiększyć ruch na Twoich ofertach i generować wyższą sprzedaż. Choć korzystanie z nich wiąże się z dodatkowymi kosztami, to nie są one obowiązkowe, w przeciwieństwie do podstawowej prowizji. Wyróżnienia i Allegro Ads to jedne z najskuteczniejszych metod promocji, z których regularnie korzystają liderzy sprzedaży, stosując je naprzemiennie lub łącznie, by maksymalizować swoje wyniki. Gdy mowa o optymalizacji kosztów, to właśnie te dwie formy reklamy analizujemy w pierwszej kolejności. Czym są wyróżnienia na Allegro i jak działają? Na Allegro każda kategoria zawiera ogromną liczbę ofert, a ich widoczność zależy od sposobu sortowania. Oferty z wyróżnieniem zawsze pojawiają się przed tymi bez wyróżnienia, co sprawia, że są bardziej eksponowane dla kupujących. W praktyce oznacza to, że po włączeniu wyróżnienia Twoja oferta automatycznie trafia do grona promowanych i może pojawić się już na drugiej, trzeciej bądź czwartej stronie wyników wyszukiwania. Dzięki temu zwiększasz swoją szansę na dotarcie do klientów i wyróżnienie się na tle konkurencji. Koszt wyróżnienia, co warto wiedzieć? Choć wyróżnienie może poprawić widoczność oferty i potencjalnie zwiększyć sprzedaż, wiąże się ono z dodatkowymi kosztami. Jego aktywacja oznacza naliczenie dodatkowej prowizji w wysokości siedemdziesiąt pięć procent podstawowej prowizji Allegro, co znacząco obniża rentowność sprzedaży. Jeżeli utrzymujesz wyróżnienie przez cały czas, musisz pamiętać, że zmniejsza ono Twoją marżę na każdej sprzedanej sztuce. Jednak włączając wyróżnienie zyskujesz dodatkowe korzyści, takie jak większa szansa na uzyskanie statusu top oferty, możliwość pojawienia się w kampaniach Google sponsorowanych przez Allegro, opcja rat zero procent dla klientów. Jak zatem mądrze korzystać z wyróżnień? Kluczową zaletą wyróżnień jest ich elastyczność. Można je włączać i wyłączać w ujęciu dziennym, co umożliwia na przykład wyróżnienie elastyczne. Ekspercki tip. Możesz stosować strategię rotacyjną, na przykład aktywować wyróżnienie przez cztery dni w tygodniu, a na pozostałe dni wyłączać je i zwiększać inwestycje w Allegro Ads. Wśród naszych klientów ta metoda często przekłada się na wzrost realnego zysku oferty. Na Allegro dostępna jest jeszcze trzecia opcja promowania, pakiet promo, który pozwala dodatkowo pogrubić i podświetlić ofertę. Jego skuteczność zależy od specyfiki kategorii. Jeżeli większość konkurencji już go stosuje, efekt wyróżnienia będzie mniejszy. Jeżeli natomiast nikt w danej kategorii go nie używa, masz szansę skutecznie przyciągnąć uwagę klientów. Ekspercki tip. Allegro często miesza oferty wyróżnione z tymi promowanymi w Allegro Ads, a ich liczba może się różnić w zależności od kategorii. Jeżeli chcesz dokładnie sprawdzić, ile ofert sponsorowanych znajduje się w Interesującej Cię kategorii, skorzystaj z prostego triku. Naciśnij kontrol plus F i wyszukaj słowo sponsorowane na stronie kategorii. Dzięki temu szybko zobaczysz, ile miejsc zajmują reklamy i lepiej dopasujesz swoją strategię promocyjną. Czym są Allegro Ads? Allegro Ads to wewnętrzny system reklamowy Allegro, który pozwala sprzedawcom zwiększyć ruch na swoich ofertach oraz budować widoczność całego konta. Dzięki różnym typom kampanii możesz skutecznie docierać do potencjalnych klientów i zwiększać sprzedaż, płacąc jedynie za realne efekty, kliknięcia lub wyświetlenia. Najpopularniejsze formy reklamy. Kampania sponsorowana to reklama wybranych ofert wyświetlana na listingu Allegro, czyli na stronach wyników wyszukiwania. Jest to najczęściej wykorzystywany typ kampanii, ponieważ jest łatwa do skonfigurowania. Działa w modelu C P C, czyli koszt za kliknięcie. Płacisz tylko wtedy, gdy klient kliknie w Twoją ofertę. Oferty sponsorowane pojawiają się wysoko w wynikach wyszukiwania, zapewniając maksymalną widoczność. Kampania graficzna. Budowanie marki i wyróżnienie sklepu. Ten rodzaj reklamy świetnie sprawdza się do promocji marki, sklepu lub producentów, których produkty masz w swojej ofercie. Reklamy wyświetlają się nad wynikami wyszukiwania, co gwarantuje dużą ekspozycję. Rozliczane są w modelu C P M, koszt za tysiąc wyświetleń, więc płacisz za budowanie świadomości marki, a nie za pojedyncze kliknięcia. Kampanie wideo, nowoczesna forma reklamy. To nowość na Allegro testowana od kilku miesięcy. Kampanie wideo pozwalają wyróżnić produkt za pomocą krótkiego filmu, który przyciąga uwagę. Reklama składa się z wideo oraz wybranych przez Ciebie promowanych ofert. Rozliczana jest w modelu C P M za tysiąc wyświetleń, co czyni ją skutecznym narzędziem do budowania świadomości marki i prezentacji produktów w atrakcyjnej formie. Przeanalizujmy sobie konkretne przykłady. Case pierwszy. Wyróżnienia versus Allegro Ads. W tym przypadku wyróżnienia przyniosły lepsze efekty zarówno pod kątem liczby sprzedanych sztuk, jak i rentowności. Wybierzmy badany okres. Produkt, który analizujemy, to odkurzacz pionowy Karcher, stosowane formy promocji Allegro Ads i wyróżnienia. Sprawdźmy w Allegro Ads statystyki poszczególnej kampanii. Widzimy, że przy powyższej ofercie za pomocą Allegro Ads łącznie we wszystkich kampaniach, w których znalazła się ta oferta, sprzedało się sześćdziesiąt siedem sztuk. Wiedząc, że łącznie sprzedało się sto sześćdziesiąt osiem sztuk, a sześćdziesiąt siedem za pomocą Allegro Ads, w łatwy sposób możemy obliczyć, że za pomocą wyróżnień sprzedało się sto jeden sztuk. Przejdźmy do kalkulatora prowizji i sprawdźmy statystyki dotyczące prowizji. Koszt prowizji od oferty wyróżnionej wynosi pięćdziesiąt jeden złotych dziewięćdziesiąt groszy, co po przemnożeniu przez ilość sprzedanych sztuk daje wartość pięć tysięcy dwieście czterdzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt groszy. W tej sytuacji widzimy, że większą ilość sztuk sprzedały wyróżnienia, gdzie koszt sprzedaży z tytułu promocji był o ponad osiemdziesiąt złotych niższy na jednej sztuce Wobec tego lepszym wyborem w przypadku tego produktu były wyróżnienia. Case drugi. Allegro Ads versus wyróżnienia. Tutaj sytuacja jest odwrotna niż w przypadku case'u pierwszego. Allegro Ads wygrały pod kątem sprzedaży i kosztu promocji. Wybierzmy okres. Produkt, który analizujemy, to ścierka Vileda. Stosowane formy promocji, podobnie Allegro Ads i wyróżnienie. Sprawdźmy w Allegro Ads statystyki poszczególnej oferty. Widzimy, że przy powyższej ofercie za pomocą Allegro Ads zostało sprzedanych pięćdziesiąt sztuk. Wiedząc, że łącznie sprzedało się siedemdziesiąt sztuk, w łatwy sposób możemy obliczyć, że za pomocą wyróżnień sprzedało się dwadzieścia sztuk. Przejdźmy do kalkulatora prowizji i sprawdźmy statystyki dotyczące prowizji. Koszt prowizji od oferty wyróżnionej wynosi pięć złotych siedemdziesiąt sześć groszy, co po przemnożeniu przez ilość sprzedanych sztuk wskazuje wartość stu piętnastu złotych dwudziestu groszy. W tej sytuacji widzimy, że więcej sztuk sprzedanych zostało z tytułu Allegro Ads, blisko dwa i pół raza więcej, gdzie koszt sprzedaży jednej sztuki był o blisko dwadzieścia pięć procent niższy w stosunku do wyróżnień. Wobec tego lepszym wyborem będzie wykorzystanie Allegro Ads. Case trzeci. Allegro Ads równa się wyróżnienia. W tym przypadku analizujemy sytuację, gdzie zarówno Allegro Ads, jak i wyróżnienia pozwalają na osiągnięcie porównywalnych wyników, a decyzja na temat wyboru danej formy promowania tak na dobrą sprawę zależy od Ciebie. W Allegro Analytics widzimy, że łącznie sprzedało się sto czterdzieści jeden sztuk. Sprawdźmy w Allegro Ads statystyki poszczególnej oferty. Widzimy, że przy powyższej ofercie za pomocą Allegro Ads zostało sprzedanych czterdzieści cztery sztuki. Wiedząc, że łącznie sprzedało się sto czterdzieści jeden sztuk, w łatwy sposób możemy obliczyć, że za pomocą wyróżnień sprzedało się dziewięćdziesiąt siedem sztuk. Przejdźmy do kalkulatora prowizji i sprawdźmy statystyki dotyczące prowizji. Koszt prowizji od oferty wyróżnionej wynosi siedemnaście złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy, co po przemnożeniu przez ilość sprzedanych sztuk wskazuje wartość tysiąc siedemset czterdzieści trzy złote dziewięć groszy. W tej sytuacji widzimy, że koszt sprzedaży jednej sztuki między wyróżnieniami Allegro Ads różni się o pięćdziesiąt groszy, więc bardzo niewiele. Allegro Ads odpowiadały za około trzydzieści dwa procent sprzedaży, gdzie wyróżnienia za sześćdziesiąt osiem procent. W przypadku skali widać, że wyróżnienia poradziły sobie lepiej, jednak Allegro Ads odpowiadało również za znaczącą ilość sprzedaży. Ze względu na podobne koszty promocji stwierdzić można, że obie z tych form promocji są skuteczne. Podsumowując, jeżeli zależy Ci na niskim koszcie jednostkowym, analizuj produkt. Czasem lepsze będzie wyróżnienie, czasem Allegro Ads. Jeżeli chcesz sprzedawać więcej, testuj obie formy promocji, wybieraj najbardziej efektywną. Nie ma jednego idealnego rozwiązania. Kluczem tak na dobrą sprawę jest dostosowanie strategii do konkretnego produktu.
Dzięki za oglądanie. Jeżeli ten film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia.